W dzisiejszym odcinku, pierwszym odcinku z serii Miejski Prepper, postaram Wam się pokazać, co każda osoba powinna mieć w aucie, kiedykolwiek wyjeżdża z domu. Może się to wydać, że to jest duża ilość rzeczy. Pewnie uznacie, że dużo jest z nich niepotrzebnych, ale zaraz Wam wyjaśnię, jaki jest koncept tego wszystkiego. Dlaczego warto właśnie je mieć ze sobą, choćby w takiej torbie. Kupiłem ją z Demobilu za złoty pięćdziesiąt, złoty dziewięćdziesiąt, nie pamiętam, naprawdę śmieszne pieniądze, ale ona jest bardzo pojemna. Jak sami widzicie, można nawet sobie poukładać w różnych strefach różne rzeczy, wrzucić do bagażnika, leży, o jedzenie nie prosi. Dobrze, więc do torby będziemy pakować e, to, co się tutaj znajduje i powiem Wam kilka słów, dlaczego warto to, co tutaj widzieliście przed chwilą, mieć zawsze ze sobą. Ech, może rozpoczniemy od jakiegoś jedzenia. No jedzenie jest istotne, jeśli gdzieś powiedzmy w lesie utkniemy i nie będziemy mieli dostępu do restauracji, barów, <laughs> miejsc, gdzie generalnie możecie kupić jedzenie, warto jest mieć ze sobą coś takiego. Jest to jedzenie liofilizowane, bardzo mocno wysuszone. Są różne dania. Takie jedno opakowanie wystarczy dla dwóch osób i jest to pełnowartościowy posiłek, który możecie przygotować w każdych warunkach. Jeśli, powiedzmy, macie już jedzenie, świetnie, ale trzeba wiedzieć, wiedzieć, trzeba mieć na czym to przygotować. Istotne jest, aby w aucie była mała kucheneczka. Takie naprawdę, to, to też groszowe sprawy, kilka złotych to kosztowało. Jakaś, jakiś garnuszek, też taki prepersowy, e, aluminiowy, sorry, aluminiowy, no taki akurat jest, więc <laughs> nie miejcie nic do mnie, ale takie sprzedają. W warunkach, gdy rzeczywiście potrzebujecie e, skorzystać z niego, to już z czego on jest zrobiony, naprawdę nie robi żadnego znaczenia. Co jest istotne, e, owszem, możemy mieć naokoło, jeśli jesteśmy w lesie, jakieś drzewo, ale jeśli nie mamy i lub te, które jest <laughs> naokoło, nie pali się jak trzeba, możemy kupić e, takie kapsułki. One bardzo łatwo się rozpalają. Nie będę Wam pokazywał, to jest dość sucho naokoło, <laughs> jeszcze jakiś pożar wywołamy, ale e, są to kapsułki, które bardzo łatwo się palą. Można je wrzucić właśnie do tej kuchenki, postawić garnek, nalać wodę, którą zawsze powinniście mieć e, w samochodzie w jakiejś ilości, przynajmniej kilka litrów, tak żeby można było przeżyć czterdzieści osiem godzin i takie jedzenie przygotować. Dobrze, więc już zacznę pakować. To sobie na razie daruję, nie będę chował tego do środka. Wrzucimy jedzenie, wrzucimy nasze tabletki do rozpalania, naszą kuchenkę olbrzymią, ale jakże przydatną, oraz zapałki, które tutaj mam. Oczywiście można mieć zapalniczkę, jeśli ktoś pali, to zawsze ma to przy sobie, <laughs> niezależnie od tego, czy jeździ autem, czy nie. No, palacze zawsze to mają. Ja mam jakieś zapałki.
<clears throat> Dobrze, dobrze, chowamy dalej. E, czyli jedzenie mamy? No jeszcze nie wszystko. Warto jest mieć ziarna. Ja akurat e, mam dwa opakowania słonecznika. Słonecznik jest bardzo kaloryczny, dostarczy dużo energii, wystarczy zjeść kilka garści, mamy powera na to, żeby wykonać pewne czynności lub po prostu przejść jakąś tam e, odległość, jeśli dokądś się musimy dojść, gdzieś jesteśmy w głuszy. Jako że mam zwierzęta, mam dwa psy, zawsze mam przy sobie też jakieś jedzenie, e, choćby jakąś małą saszetkę też możemy wcisnąć i niech tam będzie. Co jeszcze e, z tego, co konsumujemy? Mm, bardzo często bywa, że jak jesteśmy w różnych takich warunkach dziwnych, przydają się leki. Wiadomo, nie będziemy całej apteczki tutaj wozić e, cały czas w aucie, bo najczęściej jak się gdzieś wybieramy, to leki zabieramy ze sobą, takie jakie są nam potrzebne. Ale najbardziej istotne, i wiem, że wielokrotnie się to sprawdziło podczas moich, moich naszych wycieczek, e, to to, że dopadało nas problemy gastryczne. No i trzeba było się poradzić. Najlepszy jest węgiel, więc węgiel warto jest mieć ze sobą. Jeśli mamy osoby chore na serce, a nie mamy leków tych, które rzeczywiście ta osoba przyjmuje, warto też jest mieć e, jakąś postać kwasu acetylosalicylowego. To są takie małe pigułeczki, które najczęściej osoby chore na, e, na serce i choroby wieńcowe przyjmują, żeby rozcieńczyć krew, więc też warto to mieć. One mają bardzo długi termin przydatności. E, Z tego co pamiętam, czytałem kilka artykułów na ten temat, armia amerykańska robiła badania dotyczące kwasu acetylosalicylowego, jaki jest jego termin przydatności. To jest zdecydowanie większy, przynajmniej tak oni twierdzą w różnych badaniach. One są dostępne online, możecie poszukać. On jest w stanie wytrzymać nawet dziesięć lat. Więc jeśli macie jakieś aspiryny, polopiryny lub inne leki, które są głównym składnikiem lub jedynym, jedynym składnikiem jest kwas acetylosalicylowy, możecie sobie spokojnie go trzymać i raczej nie powinno Wam się stać. Ale jeśli macie dostęp do leków, które mają terminy przydatności świeższe, korzystajcie z tych oczywiście, a te tylko w warunkach takich, gdy już naprawdę nic nie ma. Dobrze, więc mamy leki. Leki wrzucamy też tutaj do nas. To są tylko naprawdę takie bardzo, bardzo, bardzo skromne ilości. W kolejnym odcinku pokażę Wam, co warto mieć w domu, jak przygotować się na, na niespodzianki, które mogą na nas spaść. Dobrze, lecimy dalej. Jesteśmy w lesie, potrzebujemy oświetlenia. Oświetlenie jest no, w nocy raczej wskazane. Może wydać Wam się śmieszne, ale to jest naprawdę świetny patent. <laughs> Tutaj są lampki choinkowe. Zajmują naprawdę mało miejsca. Są to diody L E D owe. Zużywają tylko trzy baterie paluszki, ale mogą świecić Wam co najmniej przez tydzień bez żadnego problemu wtedy, gdy będziecie światło potrzebować, więc warto je mieć i oczywiście też warto mieć ze sobą jakieś baterie, które Wam tę energię dadzą.
E, co dalej? E, następną rzeczą, którą też warto jest mieć, bo wiadomo, jest, żyjemy w świecie, gdzie elektroniczne gadżety u nas królują i mamy kilka smartfonów, tabletów i tym podobne. E, warto jest posiadać w aucie e, jakiegoś powerbanka, który jest zasilany no, solarem. To jest mały solar, który po kilku godzinach takiego dobrego naświetlenia się nam zapełni energią i to pozwoli nam na załadowanie choćby takiego telefonu, który trzyma sam w sobie już energię przez bardzo długi czas, przez miesiąc spokojnie. Jak jest wyłączony, mamy pewność, że nic nam z tego nie spadnie. Mam na myśli pojemność baterii i naładowanie, ale i również warte jest posiadania, bo wiadomo, różnie może być. Telefony przestają działać, musimy się z kimś <laughs> skontaktować, warto jest mieć krótkofalówkę. Ten model jest bardzo mobilny, bateria bardzo długo trzyma. No pech jest taki, że nie można jego podładować z portu U S B i podłączyć się choćby do tego solara, ale to jest w takich sytuacjach bardzo ekstremalnych do wykorzystania, gdy już rzeczywiście nie mamy zasięgu sieci telefonii komórkowej, więc możemy skorzystać właśnie z tego, czyli krótkofalówki. Ona przez dobre kilka godzin będzie nam działać, nie musi cały czas funkcjonować, możemy tylko jej używać wtedy, gdy potrzebujemy na kanałach, które są e, ogólnie dostępne lub mamy zezwolenie do używania. Eee, co dalej? Wiadomo, jakiś kabel jest też potrzebny, e, żeby to wszystko podłączyć i naładować. Więc wrzucimy to na razie tak do, do torby. Co dalej? O, no jeszcze dodatkowo. E, oprócz tych choinkowych możecie sobie kupić e, taką lampkę. Ona też jest na kilka baterii i rzeczywiście świetnie. Ta dioda L E D, która jest wewnątrz, e, daje światło. O, coś się zaklinowało. No, wychodź mi stąd. Jest. Coś takiego. Nawet jeśli nie w aucie, możecie w domu wykorzystać, jak na przykład zabraknie światła, jako coś przenośnego. Idziecie do toalety, do kuchni, czy tam do innego pomieszczenia. Świetnie te diody e, doświetlają i można je wykorzystać również w domu. Niekoniecznie w aucie, ale w aucie zajmuje niewiele miejsca, ale macie światło pełne. Wiadomo, akumulatory w aucie wieczne nie są. Czasami też auto trzeba będzie opuścić. Eee, warto jest też zaopatrzyć się choćby w taką małą e, latarkę. Ona wydaje się o, taka kobieca latarka, ale uwierzcie mi, jakby była noc, jakbym teraz, jakbym ją odpalił, e, to <laughs> naprawdę ma bardzo duży zasięg i świetnie doświetla, gdziekolwiek byście się wybierali. Więc taka mała latareczka niewiele miejsca zajmuje, ale naprawdę warto ją posiadać w aucie. Dodatkowo, jak już jesteśmy, jakaś woda utleniona, jakiś spray do odświeżania, czy to powierzchni, czy, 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 czy dłoni, też warto jest posiadać, bo wiadomo, w jakich sytuacjach będziemy się znajdować. Chusteczki, jeśli macie jeszcze też dzieci, no, do dezynfekcji dłoni jak najbardziej mogą się przydać. Więc też e, Warto je mieć. Nie wspomniałem, no oczywiście to jest też jest bardzo istotna rzecz, e, warta posiadania, szczególnie w aucie, a tak szczerze mówiąc nawet w plecaku, e, w tak zwanym E D C, ale takim jak wychodzimy na miasto, jest posiadanie multitoola. Ja mam coś takiego, generalnie pozwala mi <laughs> na wiele. Mam jeszcze jednego firmy Leatherman. E, generalnie ma to wszystko, co mi jest mi potrzebne. Dodatkowo w aucie i ogólnie, e, mogą być przydatne też te elementy, jak musimy coś odkręcić i nie mamy energii, żeby to zrobić czymś, e, elektrycznym, więc jak najbardziej możemy z tego skorzystać. Szczerze polecam, e, zaopatrzenie się w coś takiego. To jest koszt, może tego, ten jest troszeczkę droższy, ale w większości przypadków za około dwieście złotych możecie kupić naprawdę bardzo solidnego multitoola, który nawet na wakacjach Wam się przyda, choćby do smarowania chleba <laughs> w jakimś hotelu czy pensjonacie, jak nie będą mieli tam sztućców. Wyciągacie i kroicie chleb, przygotujecie kanapki swojej rodzinie, e, na śniadanie czy tam kolację. Więc zaopatrzcie się w coś takiego, e, w takiego multitoola lub coś podobnego. E, warto, jest to warte posiadania. Co jeszcze? E, Jak wyjeżdżamy, może się zdarzyć, że coś nam się rozedrze i musimy to zszyć. Tylko czym? Akurat jak kupowałem tą torbę, ona miała jeszcze taką wkładkę, bo to było z Demobilu. Jest to wkładka, która zawiera zestaw nici, igieł i, i guzików, który możemy wykorzystać. Wiadomo, ona nie będzie to <laughs> wspaniale wyglądać, tak jak oryginalny, oryginalny ubiór, tam oryginalna koszula, ale są agrafki. E, mamy nici, mamy igły, możemy zapleść i prowizorycznie coś załatać. Jeśli nawet nie macie czegoś takiego, a można to kupić za grosze, a jesteście, nie wiem, gościem hotelu, warto jest, e, zakryję hotel, żeby nie było reklamy, wziąć ze sobą coś takiego. W większości hoteli takie zestawy pierwszej potrzeby <laughs> są dostępne, znaczy pierwszej potrzeby, zabrzmiało to trochę śmiesznie. E, no jak potrzebujemy sobie przyszyć guzik lub po prostu rozdarte spodnie lub koszulę, weźcie. Oni dają to za darmo, więc generalnie to jest dla waszego użytku. Warto jest coś takiego wziąć, włożyć do auta i niech sobie leży. Nie traktujcie tego jako januszostwo. No generalnie, skoro jest to nam dane, <laughs> możemy wziąć tą jedną sztukę. Naprawdę hotel na tym wiele nie, star-, nie, nie straci.
Ach. Co jeszcze? Jest, jeśli jesteśmy okularnikami tak jak ja, no moja wada wzroku jeszcze nie jest aż taka tragiczna, ale e, znam osoby, które jak zdejmą okulary, to naprawdę kiepsko widzą. Nawet bardzo kiepsko widzą. Warto jest mieć zapasową parę okularów e, też w aucie. Kiedyś prawo tego wymagało, jeśli się miało jakąś konkretną wadę wzroku, nie wiem, czy to dalej obowiązuje, e, i się dostawało prawo jazdy, trzeba było mieć zapasowe okulary w aucie, więc tym bardziej warto je mieć, jeśli ich potrzebujemy. E, nie wiem, czy widzieliście, mój ojciec wydał taką małą książkę broszurową, w której opisuje różnego rodzaju zioła, gdzie je znaleźć, jak wyglądają, z pięknymi rycinami. Ją też warto mieć. Niewiele miejsca zajmuje, ale jeśli byście potrzebowali informacji o tym, co się znajduje na łące, czy tam w lesie, lub gdziekolwiek się znajdziecie, możecie zastosować informacje, które są tutaj zawarte. No i bardzo możliwe, że jeśli będzie to sytuacja bardzo krytyczna, może Wam to uratować życie. Więc taką książeczkę też warto gdzieś tam zakamuflować w aucie, niech sobie leży, ona ani nie potrzebuje jedzenia, ani się jej nie stanie i nie zniszczy. A na samym końcu, jak już rzeczywiście będziemy mieli mega problem <laughs> ze wszystkim lub będziemy całkowicie przygotowani w miejscu, w którym znajdujemy, możemy sobie przygotować malutką flaszkę na poprawę humoru. Może będzie następnego dnia lepiej. Nie będę pokazywał, żeby reklamować jakąś konkretną firmę, ale generalnie jakiegoś małego, małą, małą flaszeczkę wrzucamy i mamy wszystko zapakowane. Jak sami widzicie, zapakowałem to wszystko, co było wysypane w bagażniku do tej małej torby. No może oprócz tego, ale to też mogę położyć tutaj na wierzch i zamknąć i dalej się to mieści w jednym zwartym miejscu. Wrzucić do bagażnika, czy to niech stoi sobie gdzieś tak z brzegu, czy do jakiegoś poziomu minus jeden, tam gdzie mamy koło zapasowe. Ale mamy pewność. Wyjeżdżamy, coś się dzieje, nawet chcemy się skryć gdzieś, bo, bo nagle jakaś sytuacja tego wymaga, wjeżdżamy do lasu lub w jakieś miejsce, które jest w miarę bezpieczne i mamy możliwość przeżycia co najmniej dwudziestu czterech godzin, albo nawet może czterdziestu ośmiu, łącznie licząc z tymi suchymi daniami, które Wam pokazałem. Nie wspominałem o wodzie. Woda to jest wiadomo esencja, więc gdziekolwiek jeżdżę autem, zawsze mam kilka litrów wody ze sobą. Fajnie jest e, te butelki pochować w różnych miejscach, żeby nie przeszkadzały. Ja mam akurat takie coś, e, takie pojemniki, pojemniki, miejsca na, na butelkę, czy tam na jakieś tam e, kubki, więc zawsze wkładam tam butelki wody. Z każdej strony, z przodu około sześciu litrów spokojnie można e, tam spakować i mamy pewność, że Ta woda nam uratuje życie, no i będziemy mogli przyrządzić oczywiście to jedzenie suche, bo jakoś trzeba je namoczyć, żeby można było je skonsumować i ugotować. To tyle. Mam nadzieję, że film uznacie za bardzo przydatny, no, no przynajmniej przydatny, <laughs> nie musi być bardzo przydatny, i że zastosujecie się częściowo do rad, które Wam przedstawiłem. W następnym odcinku pokażę Wam, co warto mieć w domu, a jeszcze kolejnych, jak przygotować plecak ucieczkowy, tak żeby Wasza rodzina w sytuacji krytycznej mogła przeżyć jeszcze dłużej. Do następnego razu.